Dzisiaj mamy 29 lipca 2022 roku. Nasz księżyc Józefie, woźniaku, prowadzisz mnie i pomagasz mi. Urodziłam się w dniu Twoich urodzin, 7 lutego. Dzisiaj jest rocznica, jak 77 lat temu byłeś w Paryżu. Było 111 duchownych z dachu. i były święcenia kapłańskie arcybiskupa Kazimierza Majdańskiego. Poznałam go tak, zawsze chciałam go poznać, ale poznałam go dopiero 29 lipca w 2005 roku, kiedy Ludwik Martin. Tata Świętej Tereski miał 111. rocznicę śmierci, bo zmarł w 1894 roku, kiedy urodził się na święty Maksymilian Kolbe. Po objawieniu się Matki Boskiej w Oświęcimiu 31 maja 1894 roku. Bóg Ciebie wybrał. Urodziłeś się w Hamburgu 7 lutego w 1913 roku. Była to 11 rocznica urodzin Bruno Bechera. I była to 11 rocznica urodzin Bretanka arcybiskupa Jabrzykowskiego. Urodził się... W rocznicę urodzin Stryja, 7 lutego w 1902 roku, tak jak w Jego wuj wyświęcił go na kapłana Romuald Antoni Jobrzykowski, wyświęcony przez wuja, przez Stryja, Romualda Jobrzykowskiego, urodzonego 7 lutego w 1876 roku. Czyli był troszkę starszy od ostatniego papieża, Piusa XII, urodzonego 2 marca 1876 roku w Rzymie. W rocznicy urodzin 2 marca 1915 roku świętego 132 papieża Benedykta V zmarł na wygnaniu w Hamburgu 24 lipca 1965 roku. Wskazany był na wygnanie 23 czerwca 1964 roku, w rocznicę 23 czerwca w 1943 roku w libece w byłym klasztorze Dominikanek z 1229 roku skazano na karę śmierci trzech kapłanów i pastora, żeby ich zgilotynować w Hamburgu 10 listopada w 1943 roku. Wszystko w 527-letnim planie wymiany ludzkości na Żydów, którzy zniszczą od wewnątrz wszystkie struktury i kościelne, i, i państwowe. I tak mordowano Polaków, mordowano Niemców, mordowano Francuzów, a dzisiaj, w tą rocznicę 77. Dziękuję za świętych kapłanów. Dziękuję za ciebie, księżej Józefie Woźniaku i dziękuję za księdza Michała Woźnickiego, tu, który pierwszymuje, do Getczwałdu, gdzie Matka Boska się objawiła 27 czerwca w 1877 roku, ale również pielgrzymuje on w imieniu zamęczonych 27 czerwca w 1941 roku salezjanów w Oświęcimie. Był to ksiądz Jan Świerc, proboszcz Karola Wojtyły. Wywieziono ich 26 czerwca w 1941 roku z Montelupich, skutych z Żydami do Oświęcimia tego dnia z kościoła przemienienia pańskiego fundacji kapucynów fundacji Sobieskiego wywieziono 22 kapucynów na likwidacji. tego dnia mordowano w potworny sposób więźniów w więzieniach w Lwowie w Stanisławowie wybrali cały dzień 26 czerwiec bo to jest rocznica odrodzenia Polski przez koronację Przemysława II i Małgorzaty Brandenburskiej której wszyscy przodkowie to było czterech Adolfów Adolf IV był pradziadkiem. Adolf II był prapradziadkiem, który otworzył Hamburg. Był synem Adolfa II, który założył Liwek. Także teraz ksiądz Michał Woźnicki do Gryfaudu pielgrzymuje drogami biskupa Bruno. Biskup Bruno Schauenburg, brat Adolfa IV, wnuk Adolfa II, ewangelizował Fundował miasta, draniewo, granice. Tam też Matka Boska zaczęła się objawiać, mówiąc po polsku. Bo to wszystko słowiańskie tereny, takich przy Hamburgu, Hamburg, miasto słowiańskie. Przy Hamburgu jest Racibusz, gdzie jest pochowana polska królowa żona Przemysława II. Urodziła się w Berlinie, który ufundował jej dziadek. oni wiedzą. Dlatego Bogu dziękuję, że mogłam tu pielgrzymować, że mogłam znaleźć książkę księdza Frankiewicza, Twojego przyjaciela z Dachau. Człowiek poza nawiasem, znalazłam ją 1 kwietnia w 2007 roku. I tak pielgrzymuję i dziękuję Bogu. Dziękuję Bogu za Kazimierza Majdańskiego, biskupa, który tak bardzo się cieszył, modlił się za mnie. I za to, że mam taką możliwość i proszę Was wszystkich. Wszystkich kapłanów. O świętych kapłanów. o mszę świętą trydencką, gdyby wróciła do naszych katolickich kościołów o ujawnienie prawdy. Bo brak prawdy, tak jak mówił nasz święty Jerzy Papieuszka, zamęczony w straszny sposób, to jest przyczyną wszelkiego zła to szuka prawdy, szuka Boga. Tak mówiła nasza przyjaciółka Edyta Stein, która została zamordowana w Oświęcimiu. 527 katolickich Żydów został zamęczony. Tego dnia mam świadectwo Dachau, cudownego medalika, mocy cudownego medalika bloku kapłanów. Tam, gdzie do Dachau przywieziono 527 kapłanów 13 grudnia w 1940 roku. Jednym z nich był ksiądz Biskup, arcybiskup Julian, nie, Edmund Nowicki dwa razy był w Pierwszy raz był 4 maja 1940 roku, a drugi raz 13 grudnia 1940 roku. Został otruty 10 marca 1971 roku w Warszawie, w tym samym szpitalu co z proszkowanym szkłem kardynała Hląda. Bo wszystko widzi. A ja dziękuję Bogu i proszę Was wszystkich o opiekę nad moją rodziną, aby spełniło się moje marzenie serca o naszej córki, nasi cudowni Wymkowie, żeby była wiara, nadzieja i miłość w naszej rodzinie. Dla Na Boga jest wszystko możliwe. Proszę o moc Ducha Świętego i o moc Ducha Świętego dla naszego księdza Michała, do którego wysłali mi męczennicy z, z Dacha wśród nich biskup Neuhoisler, niezwykły biskup, który założył Karmel Krwi Chrystusa w Dachau 28 kwietnia 1963 roku. Byłam świadkiem 28 kwietnia w Niedzielę Bożego Miłosierdzia. W 2019 roku świadkiem byłam profanacji Eucharystii w tym Karmelu. Tego samego dnia była profanacja Eucharystii w kościele Nabielana, męczennika dachał. Byłam teraz w Nowym Tomyślu w parafii księdza Ćwiejkowskiego, który został tam proboszczem. 1 lipca w 1932 roku, kiedy ukazał się Bóg ojciec Eugenii Rawasko, Tego dnia też został kapłanem Rothschild, dowrócony przez Teresa Neumann z -Royd. Miał przest w Kenisroit 10 sierpnia w 1918 roku. Jego kuzynka była wrześniaczką świętej Edyty Stein, która w dniu swojej kanalizacji. Uzdrowiła cudownie córkę mojego dyrektora, 17-letniego Jak ja mogę dziękować, ale teraz Bóg wszystko widzi i Ty nasz księżer Józefie też widzisz. Daj siły naszemu księdzu Marianowi. Jezu, ufam Tobie. W serce Jezusa, miłością Gorej, wszystkim Kapłanom, serce Jezusa. Prawdy potrzeba. Jezu, ufam Tobie.